Ole! Dzień dobry, panie Tomku.
Dzień dobry.
To jakiego tańca się dzisiaj uczymy?
A jaki jest wybór?
No nie wiem. Może walc angielski? Walc wiedeński? Postawa. A właśnie, panie Tomku, czy pan wie, plecki prosto, jaka jest różnica między walcem wiedeńskim a angielskim?
Angielski ma kierownicę po prawej stronie.
Panie Tomku, takim sucharem to się pan nie wymiga. A tańczyć może się nauczyć każdy. Wystarczy poczuć rytm. I muzyka!
A muzyka to mi w ogóle w tańcu nie przeszkadza.
I podłoga, to podstawa.
Na tym to akurat się znam.
A wie pan, że ja też? U nas w szkole tańca setki godzin lekcyjnych i wszystko gdzie? Na podłodze.
No i jak daje radę?
To proste. To moje życie, to moja pasja.
Nie no, to, że pani sobie radzi, to ja wiem. Mi chodzi o to, jak podłoga sobie radzi.
Podłoga? To jeszcze prostsze. Swiss Krono jest odporny na ścieranie. A proszę mi wierzyć, że buty chodzą?
No właśnie. No, chodzą, chodzą. Pani tupią. I pewnie na pół Polski was słychać.
Teraz kładzie się maty. Wygłuszające. Damy się porwać?
Wie pani co, ja tak nie bardzo umiem, trochę nie potrafię, jeszcze się zaraz zmęczę.
Zmęczę, zmęczę i bardzo dobrze. Potem świetnie jest usiąść na podłodze i odpocząć.
To ja chętnie już usiądę, wie pani? I odpocznę. Chociaż, wie pani co? Na odpoczynek to trzeba sobie zasłużyć.
Ole!